Hello. Witajcie w corocznej aktualizacji balkonu zimnego ogrodnika. Lato dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak widać, na moim balkonie królują pomidory żółte, Azteki. To z tyłu, ten jeden <laughs> pomidorek, to miał być pomidor sakiewkowy Peduro, bądź Peduro Abruzzo. I się okazało, że jest żółty. No ale też pokażę Wam, o co chodzi. W tym roku tu były bratki, ale wskutek licznych opadów deszczu zostały zniszczone. No i zastąpiły je komarzyce. Tu jeszcze trzeba będzie wymienić bratki, bo obecnie mam dziki buszy i w ogóle. Tradycyjnie dla mojej ukochanej małżonki dosiałem słoneczniki, które nawet sobie nieźle radzą. Petunie w trzech kolorach, bo zawsze lubię równobarwnie. W tym roku nie mam dużo pelargonii, akurat zmieniają kwiaty czerwone. No i tak jak powiedziałem, żółte pomidory masowo. To są pomidory Aztek, które jak widać na balkonie sprawdzają się znakomicie, dają bardzo obfity plon. Nawet jeśli są odsunięte trochę dalej od okna, czy od światła słonecznego, to jest ich bardzo dużo. Zupełnie niestety na balkonie nadaje się sałata łodygowa Karola. Ścięło ją i nic, brak słońca. A tutaj oregano kubańskie. A oto uciekinier z foliówki, jeden pomidor. Natomiast tak jak widać, pomidory jednak Peduro Abruzzo. Tutaj uprawiałem pomidory różne, czerwone, zwykłe, ale mówię, w tym roku sobie sakiewki, tak jak są u mnie w folii. No i na balkonie nic z tego, dopiero brakuje im światła. Dopiero jak wyszedł sobie do sąsiada, to uzyskał właściwą wysokość. Na dole są papryki, a tutaj co jakiś czas zbierane pieczarki. Muszę powiedzieć, że pieczarki Exotic Grow, tutaj mam, już tam podawałem kiedyś producenta, wystartowany projekt w czerwcu, gotowe podłoże, mam jeszcze jeden wysyp. Rzeczywiście wystarczy tylko woda. To jest własna pieczarka w domu, nie śmierdzi. Kiedyś miałem pytanie, to podłoże w ogóle nie śmierdzi. Natomiast pomidor balkonowy Aztek, okazało się, no Wenus to jest błędna karteczka, to jest właściwa Aztek balkonowy, to jest ten pomidor, o, wyraźnie. I polecam, polecam i jeszcze raz polecam mnóstwo drobnych pomidorków, żeby nie było, jakbyście się bali, że coś z nim nie tak, to zaraz zobaczycie, jak go osobiście zjadam. Pomidor test balkonowy jeszcze raz, bo oczywiście gadałem, gadałem. Zobaczmy test smakowy pomidorka Azteka. Hmm. Cienka skórka. On musi być dłużej. Jak jecie i mówicie, że ma grubą skórę, toście go za wcześnie zerwali. Ale jak jest dłużej, jest podlewany, to nabierze tej skóry, żeby się cieniutki. A tak jak mówiłem, to za mną szalone, to Sandawilia.
Przezimowałem dwa basen i zakwitł aż jeden kwiatek. Więc muszę wymyślić, co zrobić, żeby nie rosła w przyrost, a jednak kwiatki. A tutaj, tak jak mówiłem, o, tutaj w kącie widoczne są słoneczniki, też się doskonale udają na balkonie, ozdabiają. Czyli co? Pamiętajcie, nawet taka drobna idea, że macie tam, tam pomidorki, jakieś kwiatki, zazielenia wasz balkon. I co więcej, w czasach szalonych, kiedy będziemy niedługo wchodzić w dziwną politykę C O dwa, owszem, będzie dyrektywa wodna, też nie wiadomo, więc wiadomo, ale uczcie się chociaż uprawy takich drobnych warzyw. Pojechałem politycznym tonem, ale nie o to chodzi. Umiejcie chociaż trochę uprawiać własnej żywności. Wiem, z tego się nie używicie, ale te drobne umiejętności powodują, że zyskujecie. Systematyczne podlewanie, dbanie, poznajecie w razie czego, jak, jakie choroby mogą dotknąć. A pomidor nie jest tak trudny w uprawie, ale jest specyficzny. Trzeba pamiętać, mimo wszystko, ja wiem, oprysk ekologiczny czy nie, czyli to nie ma tak, że on się tam sam utrzymał, o nie. Miedzian stosowany w uprawie ekologicznej został oczywiście użyty. Został zasilony odpowiednim nawozem. Jeżeli mówią wam, że mam bez niczego, tak, to może wam się udało. Albo w waszym rejonie nie kwitną ziemniaki, albo nie ma. Przeciwko zarazie pomidory pryskamy. Ta oto widoczny kartonik z pieczarkami. Naprawdę, dwadzieścia pięć złotych i podlewacie. To jest wasza... Pamiętajcie, żeby podlać. I macie własne pieczarki bez niczego, bez dodatków chemii i kiedy chcecie, to sobie urwiecie dwie. Fakt. Nie będzie to przemysłowa produkcja. No cóż, pomidory wysokie, wiemy, że na pewno nie udadzą się pomidory typu Pedura, Bruzzo, bo one jednak mają mało światła. Muszą być to pomidory albo klasyczne, albo pomidory typu Bosman. No jak widać, albo trzeba jakoś dodatkowo je doświetlać, a zarazem pamiętać, że balkon to takie oaza ciepła, która zbiera dużo gorąca i z tego powodu, jeśli nie udają Wam się ogórki na balkonach, no to jest ta przyczyna. Gorąco, opadają zawiązki, to się może zdarzyć. Paradoksalnie może być Wam łatwiej uhodować dynię, cukinię na balkonie, ale niekoniecznie ogórka, zwłaszcza szklarniowego. No i poza tym nie mogę sobie odmówić przyjemności zawsze posiadania kwiatów. No i lubię latarnie słoneczne. Także to koniec vlogu Zimnego Ogrodnika roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale stale co roku jest. Zawsze co roku są kwiatki i są warzywa. Pomijając to, co oczywiście uprawiam w, no jest w gruncie, na działce. Wierzcie w siebie, da się. Trzymajcie się, hej.